Szanowny Panie Marszałku, z uznaniem przyjmuję inicjatywę ustanowienia roku 2026 rokiem Mieczysława Fogga, artysty, patrioty, żołnierza AK, ambasadora polskiej kultury. To hołd dla człowieka, który całym życiem służył Polsce. Ale właśnie dlatego musimy głośno przypomnieć o zdradzie, jakiej dopuściła się Platforma Obywatelska. W 2015 roku za rządów PO-PSL Polskie Nagrania, najstarsza wytwórnia fonograficzna, została oddana za grosze zagranicznemu koncernowi. Ponad 40 tysięcy nagrań od właśnie Fogga, Grechuty po Chopina sprzedano za bezcen. Narodowy skarbiec kultury został po prostu wyprzedany. Dlatego jeśli poseł Platformy chce udostępniać te nagrania, to najpierw musi wykupić do nich prawa u zagranicy, tak naprawdę u zagranicznego podmiotu. Zamiast ratować polskie dziedzictwo, Donald Tusk i jego ministrowie śmiali się, patrząc, jak zagranica przejmuje perły polskiej kultury. To była kulturalna grabież, haniebna i celowa. Dziś PO nie ma prawa mówić o ochronie kultury, bo tej kultury sami się wyparli za psie pieniądze.